Już w najbliższą środę o dziewiętnastej porozmawiamy o tym, czy powinniśmy legalizować marihuanę. Już oddaję głos ekspertom w tym odcinku.
Dzień dobry, nazywam się Izabela Małecka-Kostrubiec, jestem specjalistą psychoterapii uzależnień. Pracuję w ośrodku prywatnym Terapia Nałęczów i pracuję z osobami uzależnionymi od substancji psychoaktywnych i od alkoholu. Dla mnie osobiście marihuana jest narkotykiem, takim jak każdy inny, i widzę w ośrodku osoby, które leczą się z, tym, z tego uzależnienia i nie widzę różnicy pomiędzy leczeniem od marihuany a leczeniem od amfetaminy, kokainy czy jakichś innych substancji i wymaga to takiej samej psychoterapii jak każdy inny środek. Natomiast jeśli chodzi o legalizację, no to jestem na nie.
Przypominam, że możecie wziąć udział w tym programie. W opisie filmu pod spodem są ciekawe linki, które powinniście poznać. A jest tam link do naszego Twittera, gdzie będziecie mogli pisać z hashtagiem blogzapytania. Jest link do instrukcji, jak dołączyć do wideokonferencji i porozmawiać z ekspertami w cztery oczy. Jest w końcu link do Facebooka i do mojego bloga i do newslettera i do subskrypcji. Wszystkie je warto znać, żeby skorzystać z tego programu, który wynosi doświadczenie oglądania czegoś na YouTubie czy w telewizji na zupełnie nowy poziom, niespotykany dotąd, więc cześć, do zobaczenia.